Cześć wszystkim! Dzisiaj obiecuję, że bardzo, bardzo się postaram nie denerwować. A jak będzie, to zobaczymy, bo chcę omówić bardzo, bardzo ważny temat, którego skutki i konsekwencje niestety widuję na co dzień. Dlatego to jest naprawdę ważne i naprawdę się postaram nie denerwować. Trzymajcie za mnie kciuki i słuchajcie uważnie. Z otwartym umysłem, ok? Tak, żeby naszym psiakom żyło się lepiej. A dzisiejszy temat to socjalizacja i kwarantanna. Czyli za każdym razem, kiedy mi się wydaje, że jakby rozwiązaliśmy pewne niedopowiedzenia, że wszystko już jest jasne, oczywiste i to jest nagle takie pach! Jednak się okazuje, że nie. I nie dla wszystkich. Ale żebyśmy wszystko od początku zrozumieli, poukładali sobie, to o co chodzi? Jaka socjalizacja? Jaka kwarantanna? No więc kwarantanna międzyszczepienna to jest ten taki okres w życiu szczeniaka, w którym właśnie jest w okresie cyklu szczepień i niektórzy z weterynarzy zalecają w tym okresie kwarantannę. Albo taką, bym powiedziała, rozsądną, albo taką bardzo restrykcyjną, która oznacza, że do zakończenia kompletu szczepień pies w ogóle nie powinien wychodzić z domu. Natomiast socjalizacja to jest pewnego rodzaju proces bardzo kluczowy w wychowaniu, w życiu nie tylko psów, ludzi również. Ale teraz <laughs> rozmawiamy o psach, więc skupimy się na psach. I ten proces ma za zadanie zapoznać szczeniaka z otaczającym go i nas światem. W taki sposób neutralny albo pozytywny, żeby ten otaczający świat nie budził w psie lęku, obawy, strachu. No i wszystko by było ok, gdyby się nie okazało, że kwarantanna i socjalizacja przypadają na ten sam okres w życiu szczeniaka, czyli między 8 a 16 tygodniem życia. Tym samym właściciel szczeniaka tak na dobrą sprawę stoi przed dylematem. Socjalizacja czy kwarantanna? No bo przecież jedno i drugie się wyklucza. Bo jeżeli mamy do czynienia z restrykcyjną kwarantanną, to znaczy, że pies nie wychodzi z domu w ogóle, a jeśli mamy do czynienia z socjalizacją, to znaczy, że musimy go z tym światem zapoznać. A tego nie da się zrobić. Nie da się jednocześnie nie wychodzić z domu i wychodzić z domu.
O socjalizacji bliżej jeszcze nagram, więc Wam trochę więcej w przyszłości o tym opowiem. Natomiast dzisiaj się skupię na tym, dlaczego my nie zalecamy restrykcyjnej kwarantanny i jak to zrobić rozsądnie. I ktoś powie, prosty temat. Przesuń kwarantannę albo przesuń socjalizację. Zrób ją w innym okresie. No i gdyby to było takie proste, to byśmy wygrali życie i byśmy w ogóle nie mieli żadnych problemów i dylematów. Natomiast z kwarantanną jest tak, że jej nie przesuniemy, bo nie przesuniemy szczepień, bo szczepienia wynikają stricte z konkretnego wieku, w jakim znajduje się nasz szczeniak. A socjalizacja, dlaczego jest taka ważna w okresie szczenięcym, to już Wam tłumaczę. Psy jak się rodzą, to na początku w ogóle nie odczuwają strachu. One się rodzą w takim, bym powiedziała, bezpiecznym środowisku. Jest mama, jest rodzeństwo, więc wszystko to, co je otacza, dla nich powinno być bezpieczne, stąd strachu nie ma. Przypominam, że strach pozwala zwierzęciu przetrwać, przeżyć. Dlatego jest taki istotny w naszym życiu i dlatego go w ogóle odczuwamy. No i ta sytuacja zmienia się około 5. tygodnia życia, kiedy powolutku ten strach się pojawia w życiu psa. A na początku to jest bardzo, bardzo dużo ciekawości, czyli ciekawość jest mniej więcej tu, a strach bardzo, bardzo nisko. No i w sytuacji, w której pies zaczyna dorastać i w okresie około 12-16 tygodnia życia zrównuje nam się ciekawość świata i strach, i strach zaczyna przewyższać ciekawość świata, to jeżeli pies do tego momentu nie został wprowadzony w nasz świat właśnie w ten sposób, żeby się go nie bał, to wszystko, z czym się spotka, czego nie zna, co jest dla niego nowe, co jest dla niego dziwne, może budzić w nim strach. Kiedyś w każdą dziurę by wszedł, do każdego psa by podbiegł, do każdego człowieka by chciał się przywitać. A teraz zaczyna zachowywać się z dystansem. I o wiele ułatwiłoby nam sprawę to, gdybyśmy wiedzieli, kiedy to się dokładnie dzieje. No ale <laughs> niestety prawda jest taka, że w dużej mierze to zależy od konkretnych ras psów. No i nie wszystkie rasy zostały zbadane. Wiemy na przykład, że labradory mają bardzo długie to tak zwane okno socjalizacyjne, czyli ten swój taki stan, w którym bardzo się interesują otaczającym światem. Natomiast na przykład owczarki niemieckie mają bardzo krótkie to okno socjalizacyjne, więc tu mamy zdecydowanie mniej czasu na tą socjalizację. No i jeżeli do tego momentu, w którym minie ten 12-16 tydzień życia szczeniaka, on ma bardzo ubogie to środowisko, to później przekonać go do tego, że coś, czego nie zna, z czym nigdy wcześniej nie miał do czynienia, jest okej i nie ma powodu się bać, jest bardzo, bardzo trudne.
I powiem Wam szczerze, że tak jak wspomniałam na samym początku, ja to widzę na co dzień, bo uwierzcie mi, instruktorzy, którzy rozsądnie prowadzą zajęcia psiego przedszkola, zazwyczaj przyjmują szczeniaki na te zajęcia między drugim a czwartym miesiącem życia. Czasem się zdarza piąty miesiąc, ale bardzo rzadko. Więc jeżeli ktoś do mnie dzwoni i mówi, że piesek był na kwarantannie i chce dopiero teraz zapisać się na zajęcia psiego przedszkola, a pies ma 4 albo 5 miesięcy, no to niestety on na te zajęcia jest już za duży, tak? Jakby etapem rozwoju i tym, czego chcemy go nauczyć na zajęciach psiego przedszkola, nie pasuje do reszty grupy, bo zajęcia psiego przedszkola właśnie są dedykowane tym psiakom w okresie między szczepieniami i w okresie okna socjalizacyjnego. I naprawdę nam, instruktorom, jest wszystko jedno, czy Wy do nas przyjdziecie na szkolenie w maju, w czerwcu, w listopadzie, w grudniu, czy przyjdziecie teraz, czy przyjdziecie za miesiąc. Natomiast jeżeli ja rozmawiam z opiekunami psiaków i oni mnie pytają, czy warto czekać, to ja dla dobra psa zawsze odpowiadam, że nie warto. Nie warto czekać, bo to okno socjalizacyjne, które nam się zamknie i które spowoduje pewne negatywne skutki w wychowaniu psa, często zamyka nam drogę do takiej pracy, którą moglibyśmy zrobić, gdyby szczeniak był bardzo, bardzo mały. A jakie są właśnie tego skutki? No przede wszystkim ten strach, czyli to, że pies nie chce wyjść na spacer, że on się boi wychodzić na spacer, że on nie umie zrobić siku na spacerze, nie umie się pobawić, nie reaguje na żadne komendy. Ludzie go przerażają, psy go przerażają, przejeżdżający samochód go przeraża, motor, samolot, jakiś dźwięk, jakieś nawet warunki atmosferyczne typu wiatr, typu deszcz, tego wszystkiego psy mogą się bać. Okazuje się, że pieski takie mają problem z nauką toalety, no bo jeżeli do czwartego miesiąca życia były cały czas w domu i robiły siku w domu, a my sobie wymyślimy, a dobra, skończyłeś socjalizację, teraz ram pam pam i robisz siku na zewnątrz, no to niestety to tak w przypadku psiego mózgu nie działa. On tego nie rozumie, że teraz trzeba robić siku tam. Przecież ja się nauczyłem robić siku w domu. Problem jest również na przykład z jazdą samochodem albo komunikacją miejską, no bo te pieski, które w ogóle nie wychodzą na spacery, no to nie jeżdżą samochodami, nie jeżdżą komunikacją miejską i nagle jak chcecie zacząć z nimi żyć, pojechać gdzieś na weekend, pojechać do znajomych, zabrać w końcu na ten długo wyczekiwany spacer, no to się okazuje, że dla psa wcale to nie jest frajda, tylko on jest po prostu cały, cały przerażony. No i te kontakty z innymi psami, innymi ludźmi, to są takie deficyty, które naprawdę w życiu dorosłym mogą być później nie do odpracowania.
No ale czy ja przez to chcę powiedzieć, że zdrowie psa mnie w ogóle nie interesuje? Że szczeniak, który ma tak na dobrą sprawę obniżoną odporność, to mi wszystko jedno, czy gdzieś pójdzie i zarazi się czymś? No oczywiście, że nie. Tylko że ja mam podejście holistyczne. To znaczy interesuje mnie zdrowie psychiczne psa, zdrowie fizyczne i to, żeby był psiakiem szczęśliwym. A żeby to się udało, to trzeba znaleźć taki złoty środek, taki balans i zrobić to rozważnie. No bo tak naprawdę zastanówmy się logicznie nad tym, co nam da restrykcyjna kwarantanna. Przeanalizujmy zatem taki oto scenariusz. Bardzo restrykcyjna kwarantanna, mieszkacie w mieszkaniu i pies do tego czwartego miesiąca życia nie wychodzi na żadne spacery. Dzięki temu ma nie mieć możliwości zarażenia się jakimiś wirusami, bakteriami, bo nie ma z nimi kontaktu. To by oznaczało, że wy wracając do domu, zanim się z psem przywitacie, to macie w przedpokoju taką specjalną śluzę, w której się kąpiecie, odkażacie, ściągacie buty, no bo przecież chodzicie na zewnątrz po chodnikach, po trawnikach, po których chodzą inne psy i dopiero po tym całym odkażeniu macie kontakt ze swoim psem. To by oznaczało, że wcale nie zabieracie psa do weterynarza. W miejscu, w którym przecież jest <laughs> największe prawdopodobieństwo zarażenia się czymś, no bo do weterynarza przecież chodzą chore pieski, tak? A w poczekalni chyba też nie ma takich jakichś stref ozonowania i odkażania. Więc podejdźcie do tego rozsądnie. Słyszałam też o tym, że niektórzy weterynarze pozwalają, żeby psiaki wychodziły na przykład na ogródek własny. To znaczy, jeżeli mieszkamy w domu, to nie wolno im chodzić na spacery, ale mogą przebywać na ogródku. Czy to znaczy, że do ogródka nie przybiegnie jakiś jeż, albo nie przyfrunie jakiś ptak, albo jakiś kot nam nie przyniesie różnego znaleziska? Oczywiście, że nie. Jakby totalnie nie da się odgrodzić psa od tego świata zewnętrznego. Natomiast odgradzamy go od tego, żeby ten świat zewnętrzny poznawać. Więc naprawdę róbcie to rozsądnie w taki sposób, żeby zadbać o psie zdrowie, a jednocześnie o jego socjalizację. A jak to zrobić rozsądnie? No jest wiele sposobów. Po pierwsze, mamy specjalne takie przygotowane do noszenia psiaków torby, plecaki i w tej torbie, w tym plecaku możemy psa zabrać na wycieczkę, zabrać na spacer, żeby miał możliwość powąchać, zobaczyć i usłyszeć otaczający go świat.
Wybieramy na spacery z psem takie miejsca, które nie są publiczną toaletą psią, <laughs> tak, czyli nie tam, gdzie wszystkie pieski sikają i się załatwiają, żeby pies nie miał styczności z ich odchodami, no bo nie wiemy, czy te inne psy są szczepione, zdrowe, odrobaczone i tak dalej. Natomiast wybieramy bezpieczne miejsca, takie, w których pies będzie mógł troszeczkę tymi łapkami pobiegać w trawie, gdzieś po piasku, gdzieś po chodniku i po asfalcie. Możemy zabierać naszego psa do znajomych, do rodziny, żeby miał też kontakt z innymi ludźmi. Możemy pilnować, żeby nie zjadał odchodów, jeżeli już gdzieś tam się trafią, tak? Czyli pilnujemy, mamy go na długiej lince, mamy go na smyczy, albo jeżeli pies ma dużą tendencję do wyszukiwania w trawie i czegoś zjadania, no to oczywiście ubieramy mu kaganiec. No i zapraszam też na zajęcia psiego przedszkola. Zorientujcie się, gdzie w Waszej okolicy jest dobra szkoła i zabierzcie psa na takie zajęcia, żeby nauczyć się, jak go socjalizować, a on żeby miał kontakt też właśnie z innym światem, nie tylko tym, który zna gdzieś niedaleko domu. A jeśli chodzi o kontakty z innymi psami, to one są bardzo ważne. Tylko do kontaktu naszego szczeniaka z innym psem pozwalamy tylko wtedy, jak tego psa znamy. Wiemy, że jest zdrowy, odrobaczony, wiemy, że właściciele dbają o to, żeby był regularnie szczepiony i wtedy jak najbardziej niech maluch poznaje swoich może przyszłych psich kolegów, może jakichś kuzynów i ma z tego też frajdę. Podsumowując, gdybym mogła dla mojego psa zrobić tylko jedną, jedyną rzecz na świecie, a potem już nigdy nic, to byłaby to socjalizacja. Naprawdę, uwierzcie mi, ja z doświadczenia, mi jest tak szkoda tych psiaków, które do nas przychodzą i są takie zalęknione, takie przerażone światem. I jeszcze jak mam świadomość, że wiele z tych rzeczy jest nie do odpracowania, bo to są takie silne lęki, a ten okres właśnie okna socjalizacyjnego już dawno minął bezpowrotnie, to czasami nawet nie wiem, co mam powiedzieć. I gdybym była niemiła albo bym była wredna, to bym odpowiedziała komuś, kto, zwłaszcza jak ma ze mną kontakt, tak? Jak ktoś do mnie dzwoni i pyta, ja zawsze daję wybór, bo to jest wasz pies, wasza decyzja, natomiast ja swoje zdanie przedstawiam, że tak, rozumiem, że piesek jest w okresie szczepień, trzeba uważać na jego zdrowie, ale nie możemy zadbać tego okresu socjalizacyjnego. I ktoś po drugiej stronie słuchawki mi odpowiada, no tak, no tak, ja rozumiem, ale my jednak poczekamy jeszcze ten miesiąc albo dwa. I wracają takie osoby po miesiącu albo dwóch i mówią, wie pani co, no chyba miała pani rację, bo jest dramat, bo pies w ogóle nie chce wychodzić na spacer, bo jest przestraszony życiem, światem i ja nie wiem, co mam teraz zrobić. No to gdybym była wredna, to bym powiedziała, to proszę iść zapytać weterynarza.
Ale ja naprawdę chcę dla psów jak najlepiej i dla Was chcę jak najlepiej, żeby to życie z Wami i z psem było takie naprawdę radosne, żebyście się nie musieli przejmować i tak aranżować dzień, spacer, wyjazd i weekend, żeby pies się czasem nie zestresował, bo są takie sytuacje albo zdarzenia, których on się boi. Po co mu to? Niech będzie radosnym psiakiem. Więc każdy oczywiście ma swoje sumienie, każdy ma swój rozum, więc zachęcam do tego, żebyście przeanalizowali za i przeciw. I jeżeli podejmiecie decyzję, to podejmujcie ją świadomie i odpowiedzialnie, mając z tyłu głowy wszystkie konsekwencje tych właśnie decyzji. Ok? Tyle ode mnie na dzisiaj. Aha. I jeszcze zapomniałam powiedzieć, jak nie wiecie, kiedy wpadają nasze filmy, to tutaj jest taki mały dzwoneczek. Jak sobie klikniecie na ten dzwoneczek, no to zawsze będziecie wiedzieć. Tyle ode mnie. Pa! Lecimy.
Tukanem?
Nie, ja jestem ten z tego Sekretne życie zwierzaków, jak leciał. Jak miał ten mały? Ten ptaszek taki.
Nie kojarzę.
Nic nie wiesz o sekretnym życiu zwierzaków. Nic. Wstyd. Hańba i wstyd. Wstyd i hańba. Palcem cię będą wytykać.